Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód, tym razem niesamotnego i nieobciążonego Wiedźmina razem ze swoim przyjacielem. Udajemy się w jakąś dłuższą podróż, więc będziemy mogli, przynajmniej taką mam nadzieję, porozmawiać. No i na sam początek właśnie taka jedna sprawa organizacyjna, ponieważ ostatnio pod tą serią przybyło dużo komentarzy, za co wam bardzo, bardzo dziękuję. No jednocześnie chciałbym przeprosić część osób, że nie odpowiadam na ich komentarze, ale to z winy YouTube'a niestety. Tak na przykład, o właśnie, jest taki pan Tomasz, któremu chciałbym bardzo odpowiedzieć na jego komentarze, a nie mogę, bo YouTube nie daje takiej opcji. Ma to jakiś związek z Google Plusem, z kontem Google Plus, więc jeżeli nie odpiszę wam na jakiś komentarz, to prawdopodobnie jest to problem z YouTube'em, a nie z tego powodu też, o, że nie odpisałem. Dlatego też chciałbym przeprosić tu w imieniu YouTube'a za brak odpowiedzi na komentarze.
Tempo, tempo!
Okej, ale teraz wróćmy do samej gry. No myślałem, że coś tutaj, jak się spotkali po latach, to będą chcieli porozmawiać w tej drodze, ale nie za bardzo im to idzie.
No już, już.
Za to wracamy z powrotem na te piękne pola, no może jeszcze nie Velen, bo to jeszcze jest Novigrad, jak rozumiem, ale wracamy do tego Oxenfurtu, który właśnie lubiłem, chociaż właśnie Oxenfurt, czy to już nie będzie pod Velen?
Jedziemy!
To coś pomiędzy, na granicy.
Mój łącznik powinien już być.
Okej, w końcu zamienili jakieś słowo ze sobą. No i trzeba przyznać, że te krainy, regiony są dużo piękniejsze. Mgły też już nie ma dzisiaj, widzimy dużo dalej.
Honor i ojczyzna!
Okej, tyś jest łącznik? Nie, tyś jest redańskim żołnierzem.
Człowiek...
Wszystko gotowe?
Łącznik czeka w klubie szachowym. Załatwmy to szybko.
Okej, a kim jest?
Kim jest ten łącznik?
Śliski typek. W innych okolicznościach nie chciałbym mieć z nim do czynienia.
Czyli nie ufasz mu?
Ja nie ufam nikomu. Tobie też.
Tak, no to chodźmy.
Chodźmy.
Nim jednak udamy się w dalszą podróż, z tego co się orientuję, jeżeli wykonamy to zadanie, stracimy zadanie poboczne od, no właśnie, od dość ciekawej postaci, czyli od samego Tasaka, czyli z tego co się orientuję to gangi Novigradu, więc przenieśmy się jeszcze tutaj, wrócimy na chwilę z tego pięknego Oxenfurtu z powrotem do Novigradu. Szkoda, bo było miło, no ale
Wiedźmin ludzie podobnym jest do trupojada.
misja poczeka, a nie chciałbym nic stracić, szczerze mówiąc, nawet z tych zadań pobocznych wykonać w miarę wszystko.
Plugawy ma wygląd i trupił jadem.
Choć niekoniecznie od razu wszystko się uda, ale no nie chciałbym, żeby jakieś zadanie zostało anulowane, tak żeby nas coś pominęło w tej historii. Tym bardziej, że tak powiedziałem, polubiłem Tasaka, jego styl bycia, sposób życia.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
O, cześć krasnoludzie.
Znajdź kogoś twojego wzrostu!
Coraz więcej tych krasnoludów się tu kręci. Czyżby to potem rozwaleniu całego tego dziwnego zakonu? Czy ja się tu przedostanę?
Okej, okazuje się, że chyba dojście do niego jest zupełnie od innej strony.
Panie Drużba.
Tam już się ucieszyłem, że trafiłem na miejsce, a chyba cały ten nasz kumpel kryje się gdzieś tutaj. Być może szło to obejść. O, na pewno kryje się tutaj.
Ej, koleżko, hono tu.
I witamy u Tasaka.
Poczekaj chwilę, Wiedźminie. Jestem ciekawy, dlaczego wziąłeś wolne akurat tej nocy, kiedy skurwiel próbował mnie zabić.
Przypadek! Byłem w burdelu, są świadkowie!
Wierzę, że znalazłeś sobie świadków. Nie wierzę natomiast w przypadek. Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No, nie klei się. Weźcie go, chłopcy, i wy z nim pogadajcie. Chcę wiedzieć, gdzie jest skurwiel.
Trochę podobny do Igora, trzeba przyznać.
Nie zdradziłem cię! Nie, nie! Ja nic nie wiem!
Jest i sam Popek.
Witaj.
Co cię sprowadza?
Z tego co wiem, to dodatkowa misja. No ale dobra, zacząłem szukać, albo może tu podpytajmy.
Jak idzie szukanie juniora?
Najpóźniej jutro skurwiel będzie wąchał kwiatki od spodu. Chcesz wziąć udział w obławie?
Nie obchodzą mnie wasze porachunki.
Wiedźminie, no mieliśmy zadanie do wykonania i co się stało? Zobaczmy. Zadania poboczne, gangi, przemyśl ofertę współpracy. To czemu powiedziałeś, że nie obchodzą cię?
Witaj.
Co cię sprowadza?
No dobra.
Zacząłem już szukać juniora na własną rękę.
Szkoda, że nie przyszedłeś do mnie wcześniej. Pomógłbym ci.
Nie obchodzą mnie wasze porachunki.
<laughs> Okej. Przemyśl ofertę współpracy. Wygląda na to, że nie możemy podjąć się wspólnych poszukiwań.
Witaj.
Co cię sprowadza?
Bo cokolwiek bym nie wybrał, kończy się tak samo.
Jak idzie szukanie juniora?
Najpóźniej jutro skurwiel będzie wąchał kwiatki od spodu. Chcesz wziąć udział w obławie?
Nie obchodzą mnie wasze porachunki.
No właśnie, chciałbym wziąć udział w obławie, ale takiej możliwości nie ma, dlatego w takim razie myślałem, że coś z tej misji wyjdzie, ale wygląda na to, że nie wyjdzie nic. Przenosimy się na most do naszego kumpla w nieco lepsze regiony świata, a mianowicie do No może nie Novigradu, ale do Oxenfurtu, czyli pod samą bramę. Okej, wróciliśmy szybkim krokiem na miejsce. No, to jest okolica, to są tereny. A, tak jak wcześniej wspomniałem, typowo The Settlers, aż się łezka wokół kręci. No dobra, przejdźmy do głównych zadań jednak. Myślałem, że uda się wykonać coś z Tasakiem.
Coś tu nie gra.
No właśnie, coś tu bardzo mocno nie gra. Być może samą misję z Tasakiem trzeba było wykonać dużo wcześniej.
Sprawdźmy, co się stało.
Albo trochę nasze losy z Zigim miały się potoczyć inaczej. No i wtedy w inny sposób byśmy dorwali samego skurczybyka juniora. O, jak tu ładnie, chociaż widzę, że czasem w budynkach, w tych cutscenkach jest jakiś problem z cieniami. One są ustawione na maksa, a mimo to wyglądają tak dziwnie, ale to po ostatniej aktualizacji coś się zrobiło. O, szachy. Chętnie bym właśnie zagrał takimi figurkami, takie, no tak jak tu widać, że to ładnie wyrzeźbione w drewnie, muszą być ciężkie
Szach i mat.
i znakomite w dotyku. No dobrze. Czyżby to był nasz łącznik?
Mówią, że to królewska gra, ponoć szachy uczą strategicznego myślenia. Bzdura. Bierki są identyczne po obu stronach. Zasady zawsze takie same. Co to ma wspólnego z życiem? Wiesz, Wiedźminie, dlaczego gram w szachy?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Gram w szachy, żeby odkryć ich sekret. W tych figurkach szumi krew. Trzeba przystawić ucho i słuchać. Serce pompuje życie. Zbijam pionka, słyszę rozrywane mięso. Zbijam figurę, słyszę krzyk z głębi trzewi. Ja chcę złamać szachy, wycisnąć z nich prawdę. Wiesz, o co mi chodzi?
Przyznam szczerze, że nie. I jeżeli nie byłaby to osoba grająca w szachy, więc jak przypuszczam w jakiś sposób inteligentna, to bym skłamał, ale to chyba lepiej nie kłamać.
Nie, nie wiem.
Nie wiesz, bo nie jesteś królem. Z perspektywy pionka widać tylko przyjaciół po bokach i wrogów po drugiej stronie. Król widzi szachownicę inaczej. Najwięksi wrogowie są dookoła niego. Każda bierka może zamknąć króla w matni, a wtedy szach i śmierć. Szachy, Wiedźminie, są sztuką poświęcania własnych bierek. Teraz już wiesz?
To akurat zrozumiałem.
Myślę, że już rozumiem.
Nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Po co przyprowadziłeś Wiedźmina?
Wiedźmin sam przedstawi sprawę.
No dobrze, nie wiedziałem, że spotkam króla.
Myślałem, że spotkamy się z redańskim szpiegiem, a nie królem.
Możesz ominąć pośredników. Wykorzystaj okazję.
Okej, chętnie w takim razie skorzystam.
Szukam skurwiela Juniora. Wiem, że ma poparcie Redanii.
Po co go szukasz?
To sprawa osobista.
Nie będę naciskał. Umieściłem Juniora w posiadłości w Oxenfurcie. Wiedzą o niej tylko nieliczni. Nie będą chcieli cię tam wpuścić, ale powiedz im, że przychodzisz w sprawie nowych dziwek. Junior ciągle każe sobie sprowadzać kobiety. Mówiono mi, że nie traktuje ich dobrze.
Ciekawa sprawa z tym juniorem. Dlaczego mi wydał? Przypuszczam, że albo coś będzie on nas chciał, albo ma jakieś zatargi. Tak potraktował juniora właśnie jak jednego z pionków na szachownicy, więc doceniam gest.
Doceniam gest waszej wysokości.
Król powinien być surowy dla wrogów i szczodry dla przyjaciół. Prócz tego liczę na wzajemność.
O właśnie.
Poza tym Junior nie jest mi już do niczego potrzebny. Wielka Czwórka przestała istnieć. W swoim czasie upomnę się o przysługę, a teraz idźcie już. Z tobą, Roche, porozmawiam przy innej okazji.
Groźnie to zabrzmiało, no ale będziemy mieli chyba jakąś dodatkową misję niebawem.
Mam wrażenie, że coraz bardziej pogrąża się w szaleństwie.
Grunt, że dowiedziałem się, gdzie jest Junior.
Wiesz co, Geralt? W zasadzie też chciałem cię prosić o przysługę. Mam problem z Wes i potrzebuję pomocy kogoś, kto przemówi jej do rozumu. Odwiedź mnie w obozie, powiem ci więcej.
Dzięki za pomoc, Roche. Do zobaczenia.
Widzę, że sporo tych misji się porobiło. Ale my chyba zajmiemy się teraz poszukiwaniem juniora. Z racji, że jest to kolejna misja, czy kolejny odcinek z misji głównych. Dokąd mamy iść? A może przebiegnę się tu miastem. Gangi Novigradu zaktualizowano i zakończono niepowodzeniem.
Gdyby nie piraci ze Skellige, już dawno płynęłabym z powrotem do Port Vanis.
No bardzo, bardzo zabawne.
Gangi Novigradu to była misja właśnie z Tasakiem, którą chciałem wykonać i której nie mogliśmy z jakiegoś powodu wykonać. Jeszcze zobaczę, co nam tu gra zarzuciła, dlaczego jej nie ukończyliśmy, a to z racji przemyśl ofertę. Niestety nie mogłem przyjąć tej oferty i na tym to się skończyło. Być może po prostu wtedy byśmy Juniora znaleźli w inny sposób, zamiast właśnie wykonywać misję, dorwać Juniora i chodzić po tych wszystkich ringach, kasynach i tak dalej, mogliśmy poszukać go z Tasakiem, byśmy go znaleźli w inny sposób. No i cała ta historia potoczyłaby się nieco inaczej, a nawet mocno inaczej. Dobra.
Chodzą i nie wychodzą?
Cześć koledzy, mam panienki.
Szef się umie zabawić.
A ty tu czego?
Gdzie skurwiel Junior?
Widziałeś go? Twardziel.
Ja cię znam, skurwysynu. Widziałem, jak zabiłeś Olgierda i Wika.
No to chyba się nie dogadamy.
To jakieś nieporozumienie.
Z flanki, skurwysyna!
No ładnie. Przypuszczam, że to kolejny właśnie problem.
Teraz z lewa zachodź, z lewa!
O! Z lewa, tak to. Wynikający z tego, że właśnie gdzieś chyba załatwiliśmy ich w kasynie albo w jakiś inny sposób. Wow, chyba stracił coś. Widzę, że coraz częściej odcinamy kończynę. Dobra, ale ważne, że mamy... No ładnie. Ważne, że mamy klucze do bramy i wejdziemy. Chyba w takim razie nie będziemy musieli im mówić. O, kolejny klucz. No, teraz będę mógł się zabawić w klucznika. Nie będę musiał im mówić wcale, że przyprowadziłem panienki. No, oszaleli. Wow! Z nimi wszystkimi walczyć. No dobra. Zanim dostanę drugi raz w plecy, jakoś się to bym musiał ustawić, z nimi powalczyć. Nie spodziewałem się takiego przebiegu wydarzeń. Raczej, że sobie właśnie przyprowadzimy tu panienki mu jakoś, dogadamy się. No nie wyszło nic tutaj z tego. No znowu nie udało mi się wyrzucić petardy, chciałem ich w ten sposób załatwić. No ale dobra, najpierw kusznik. Ładnie zakończona bójka z kusznikiem. Teraz kolejny człowiek. Trzeba przyznać, że się całkiem nieźle bronią, choć przy szybkim ataku bardziej nam się opłaca chyba... O! No takim czymś to ich tam nie załatwisz, Wiedźminie. Ale mogę... O właśnie. I dzięki temu udało się ściąć bardzo fajnie głowę. O! Ale ja tu muszę uważać na moje... No, bo ja grom piję. Zamiast to, co powinienem pić. Czyli jeszcze jedna fajerwerka.
No i teraz przynajmniej ona trafiła tak, jak powinna trafić od razu. Tylko my za to nieco gorzej wyglądamy z życiami, ale jeżeli to jest już ostatni, no właśnie, nie miałem się rzucać, tylko altem unikać ich. No dobra, poszło. Czyli całkiem, całkiem sympatyczna walka. Teraz tylko zbierać łupy wojenne. Łódko pieczonego kurczaka. Bardzo fajnie. W sumie jakbym zaczął jeść jedzenie, to może szybciej by mi się te życie odnowiły. Choć ostatecznie i tak chcę odpalić medytację. Tej ręki nie mogę zjeść, więc w ten sposób jedzenia nie pozyskam. Może i dobrze. Mamy klucze, mamy wszystko. I znów ponownie nie to. Zaraz zobaczymy, co tutaj się uda. No i pięknie po medytacji wszystko wróciło do normy. Możemy dalej szukać różnych rzeczy tutaj w rezydencji. Może uda w takim razie nam się uratować te panienki. Tam jest jakaś wieża, ale to najwyżej po całej misji spróbuję do niej wejść. Raczej cokolwiek, co może się tutaj kryć, kryje się tutaj. Gdzieś w ustawieniach gry też bawiłem się. Doszła opcja taka jak pokazywanie na mapie. O właśnie, a nie, to są akurat ludzie, ale jakieś rzeczy, które wykryją zmysły wiedźmińskie. Ale widocznie to chyba nie do końca działa, albo po prostu nie wiem jak działa. 40% uszkodzeń, ile to ma uszkodzeń? No to użyjemy mocniejsze narzędzie. Jak to tu jest? 80%. No i fajnie, teraz możemy walczyć. Wyszli nowi ludzie i zauważam, że te fajerwerki nawet nieźle działają, po prostu trzeba... O, się zamachnąłem. Trzeba odpowiednio daleko wyrzucić, to nam one nie przeszkadzają, a jednocześnie całkiem fajnie można oślepić przeciwnika. O właśnie, tak tu. No nie wiem, czy kogokolwiek oślepiłem, trochę chyba za daleko to poleciało. Z drugiej strony przydałoby się, mając już te fajerwerki, no to jednak medytować, żeby je odnowić. To jest właśnie cały problem. I ładne. Na koniec. Cały problem z tą bronią, czy też z różnymi eliksirami, no że chcąc je mieć cały czas w jakimś takim zapasie, no to trzeba odświeżać i odświeżać i odświeżać. I to znaczy medytować, ale to na to mówię odświeżać, to nie do końca jest fajne. No ale jakoś trzeba było sobie poradzić z tym problemem. Albo inaczej, mogli samą medytację wymyślić, że tak trzeba o tę godzinę przesunięcie jakoś w trakcie, że to samo się robiło. Na jakiś przycisk. Kolejni. Ilu was tutaj jest? O, tak, nie.
Nigdy się nie nauczycie.
Krzeseł chyba... Wow, ten co tu trzyma w ręku topór? Krzeseł... O, dwóch na jednego. Ma powiedzieć banda łysego, ale tu banda juniora bardziej jest. Chociaż nie wiem, czy junior nie był jakiś taki łysawy. Dobra. No, są całkiem tacy...
Okej, ale za to z fajnymi towarami w kieszeniach. Warto przeszukać tę lokalizację. A ja mam klucze. I co? Oba klucze zużyłem do otwarcia bram? Chyba że to tak jakoś było. Z tymi klucznikami podnoś. No i tu się zablokował na lampie. O! To dopiero ciekawe. Schodzę do piwnicy. A myślałem, że będę musiał szukać gdzieś u góry. O, i tak widać właśnie, jak odpalam zmysły, to widać teraz na mapie różne rzeczy, które zauważymy. Jest to dość wygodne. Ciekawe, jak plecami jest odwrócony. Tak, myślę, że jest to dość wygodne. Zamiast szukać czegoś naprawdę czasem godzinami, to po prostu mapa nam nieco wskaże. Oczywiście to nie działa tak, że w 100% nam wszystko odkryje, pokaże i cześć, jest fajnie. No tylko to, co zdążymy zauważyć. Nie wiem, czy tu powinienem iść, bo udałem się do jakiejś skrytki jaskini bardziej z tego względu, tak zielono, ale to chyba nie jest żadna iluzja. Bardziej z tego względu, że liczyłem tu na jakieś skarby fajne, ale wygląda na to, że tutaj już nic więcej nie ma. Czuję się oszukany. Dobra, coś tam było, bo mi... O właśnie, to są te zmysły, które potrafią podpowiedzieć, że o, coś tu się kryje. A, rozumiem, tam jest kolejna ściana, kolejny mur, ale to zobaczymy później. Może kaganek by mógł mi coś podpowiedzieć, chociaż to chyba nie jest do końca takie miejsce. <laughs> Ale mogę... No to jest cwane, bo mogę kaganek używać jak latarki. Też bardzo fajna rzecz. No. Chyba mam jakiś problem z kagankiem. Dobra. No i zablokował mi się. Tyle dobrego z kaganka. Okej. Mamy kuszę. No dobra, czyli tutaj nic nie znajdę więcej. Idziemy szukać dalej. Trochę się zablokowałem, przyznam szczerze, przez to wszystko. No ale myślę, że warto będzie tu wrócić, choć przypuszczam, że gra nas raczej później tu przeniesie jako miejsce, gdzie uciekał sam Junior, czy gdzie on się też ukrywał. Dużo drzwi tutaj, trzeba przyznać, jest wszędzie dookoła. No dobra, ale ludzie byli tutaj, więc idźmy za śladem ludzi. Pewnie będą kolejni i kolejni.
Skurwysyn, jeśli tknął Ciri, nie daruję mu tego.
Rzeczywiście miał ładne zabawy.
Została przybita.
Jest konkretny psychol, ale myślę, że Ciri u niego nie ma. Raczej chyba miała na tyle rozumu w głowie, żeby się nie zadawać z takimi. No to mamy do pogadania.
Co jest do chuja wafla? Ja pierdolę! Do mnie, kurwa!
Nikt tu nie przyjdzie.
A, przestań! Czego chcesz?
Okej, przyszedłem pogadać, tak zdecydowanie.
Witaj, Junior. Przyszedłem pogadać.
Zrobię wszystko, co chcesz.
Na początek zadam kilka pytań.
Wszystko powiem.
Szukam pewnej dziewczyny i trubadura. Wiem, że się z nimi widziałeś.
Dziewczyna? Jaka kurwa
Miała szare włosy i miecz na plecach, jak ja.
Tak, była taka, pamiętam.
Okej, no właśnie, wyjaśnijmy mu jeszcze.
Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem zabić bardzo wielu ludzi w mieście. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Czuję, że jeszcze jedno kłamstwo przelałoby czarę goryczy. Byłbym jeszcze bardziej zły. I zrobiłbym coś, czego bym później żałował. Wiesz już, dlaczego nie możesz skłamać?
Tak.
To dobrze.
Okej, czyli powiedz coś więcej.
Interesuje mnie, w jaki sposób szarowłosa dziewczyna trafiła do ciebie i co się z nią stało.
Co się z nią stało? To ona na mnie napadła.
Jeszcze raz skłamiesz i utnę ci jaja.
<laughs> Umowa była taka, że ja im naprawiam magiczne fira coś tam, a dziewuszka i Fircyk przynoszą mi skarb Zigiego Rojwena. Nie przynieśli, no to trochę się wkurzyłem, przyznaję.
I co zrobiłeś?
Złapałem tego ich przydupasa Dodo i czekałem, aż po niego przyjdą. Zobacz, o, to chcieli zreperować.
Filakterium? Jak niby miałby się naprawić?
Nie ja, ale znam to różnych ludzi.
Kręcisz, Junior. Ja oczekuję konkretów.
Opowiem ci wszystko, wszystko po kolei.